Witam na moim innowacyjnym strychu, umieszczonym pod ziemią.
Wow!
Zakładam, że jeżeli słyszeliście o N F T, to dotarła do Was jakiś czas temu informacja o upadku rynku N F T. Przypuszczam też, że niespecjalnie Was ona zmartwiła. Mało tego, nie wykluczam, że pojedyncze osoby nawet się ucieszyły. Albo wszyscy.
W sumie tak.
Mnie, podobnie jak wielu z Was, temat N F T fascynował w takim nienawistnym sensie te dwa trzy lata temu, kiedy interesował się nim cały mainstream. Byłem rozczarowany, jak podczepiały się pod niego firmy, których produkty kupuję, zażenowany na widok kolejnych influencerów zmieniających profilówki na takie gówno albo takie. Starałem się być tylko trochę niemiły, kiedy na pewnym spotkaniu dwóch dżentelmenów próbowało przekonać nas, że oficjalne N F T C D Action to świetny pomysł.
Dobry plan.
I z uwagą obserwowałem, jak w koncepcję N F T próbują wpasować się różne firmy w branży gier. Raczej nie widziałem w tym czegoś, co zrujnuje gry wideo, bo N F T to taki karaluch w świecie głupich pomysłów. Paskudny, niemile widziany, ale jednak w gruncie rzeczy zbyt żałosny, żeby stanowić prawdziwe zagrożenie. Ale wiecie, co mówią o karaluchach? To mistrzowie przetrwania. Zrobiłem więc małe śledztwo. No dobra, śledztwo to jest jak zakładasz płaszcz i rozwiązujesz zagadkę morderstwa. Ja po prostu spędziłem cały dzień przed komputerem i sprawdziłem, czy pogłoski o śmierci N F T, zwłaszcza w kontekście gier, nie są przypadkiem przesadzone. I powiem wam, że z tą śmiercią to tak na dwoje babka wróżyła. Jeden rabin powie tak, drugi rabin powie nie. Gdy przyjdzie marzec, umrze nie jeden starzec. Widzieliście, że jest takie przysłowie? W ciągu kilku ostatnich dni internet przypomniał mi aż trzy razy o N F T. Aż trzy razy, bo pewnie zauważyliście, o całym tym zjawisku zrobiło się ostatnio bardzo, bardzo cicho. Nie tylko w branży gier, ale w ogóle wszędzie. Nie liczę reklam na Twitterze, które notorycznie próbują uczynić ze mnie milionera na różne sposoby, wliczając to N F T w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, więc mój mózg nauczył się je filtrować i w ogóle już nie zwracam na nie uwagi. No ale właśnie, milionera, bo przecież tu nigdy nie chodziło o gry, ani w ogóle o sztukę, tylko o hajs. I wbrew temu, co próbował wam wmówić ten chłop z Ubisoftu, to nie jest tak, że gracze są idiotami i stawili opór N F T dlatego, że tego nie rozumieją. Chodzi o to, że tu jest chłop z Ubisoftu, tu są gry wideo, a tu jest gracz. O dwie zupełnie różne perspektywy. Zdanie głównym problemem N F T jest, można by dokończyć na wiele sposobów, bo cała ta koncepcja to jedno wielkie rozwiązanie problemów, które nie istnieją, za to rodzące kolejne potencjalne problemy. Potencjalne, bo na szczęście w wielu przypadkach na koncepcji się skończyło. Jednym z takich głównych problemów było, a może jest, o czym zaraz sobie pogadamy, to, że ten cały hype na N F T narodził się i był pchany z potrzeby zarabiania pieniędzy przez ludzi, którzy odczuwają silną potrzebę zarabiania pieniędzy. I nie mówię o takiej potrzebie, jaką mamy wszyscy, albo prawie wszyscy, o pieniądzach jako środku do życia i zaspokajania tych właściwych potrzeb, na przykład pragnieniu posiadania pudełkowej kopii gry, która jest darmowa. Nie oceniajcie mnie.
Mówię o potrzebie bogacenia się, oglądania rosnących numerków, fiksacji na punkcie prestiżu i statusu społecznego. Bo łatwiej zrozumieć N F T i wiele innych nowotworów, często o wiele skuteczniejszych w psuciu świata, kiedy zdamy sobie sprawę, że ludzie, którzy próbowali upowszechnić to gówno, nie tylko mają obsesję na punkcie zarabiania hajsu, ale nie do końca zdają sobie sprawę z tego, że ta obsesja nie jest standardem, nie jest jakimś domyślnym stanem, w jakim znajduje się każdy zdrowy człowiek. Dla ludzi, dla których to jest przyszłość gamingu, gracz, który chce grać w gry, żeby czerpać z nich przyjemność, taką zupełnie niepoliczalną przyjemność, to zwykła faja, która nie widzi okazji albo jest zbyt głupia, żeby zrozumieć blockchain. Człowiek, który chce po prostu obcować ze sztuką, a nie czerpać wymierne korzyści z gier wideo, jest dla fanatyków N F T w oczywisty sposób gorszy. I to nie daje im do myślenia, że może różni ludzie po prostu mają różne perspektywy.
To niemożliwe.
To pasuje do ich spojrzenia na świat, w którym funkcjonuje prestiżowa elita ludzi myślących przyszłościowo, a do elity z definicji nie mogą należeć wszyscy. Swoją drogą, faktycznie, kiedy o N F T zrobiło się głośno, spora część ludzi przyznawała otwarcie: nie rozumiem N F T. Ale dość szybko okazało się, że to nie wynikało z faktycznego niezrozumienia N F T, tylko z takiego prostego procesu. Czyli N F T to taki po prostu certyfikat. Nie, no to nie może być wszystko. Najwyraźniej nie rozumiem N F T. I oczywiście certyfikat jest pewnym uproszczeniem, ale to właściwie do tego się sprowadza. Jeśli jakimś cudem teraz w komentarzach w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku ktoś ma ochotę bronić N F T i napisać, że mm, tak właściwie to się mylisz, to współczuję ci, że dałeś się nabrać, ale idź sobie.
Dobra, nara. Spierdalaj.
No bo właśnie, mamy dwa tysiące dwudziesty czwarty rok i zgodnie z prognozami sprzed paru lat, ten ogrom technologicznych ziomków spragnionych technologicznej rewolucji znalazł w sobie po prostu coś nowego, w czym widzi większy potencjał w sztucznej inteligencji. Ale czy to oznacza, że koncepcja N F T całkiem zdechła? Czy liczba przypadków, w których ktoś kogoś oskamował w świecie N F T, a także mnogość sposobów, na które ktoś kogoś oskamował, sprawiły, że cały świat przejrzał na oczy? Czy ostatecznie dobiło tę koncepcję to, że nadal nie znalazło się dosłownie ani jedno faktyczne, unikalne zastosowanie N F T, które nie jest związane z zarabianiem hajsu, że minęły lata i nie tylko nie udało się doprowadzić do masowej adopcji, to znaczy sytuacji, w której ty, twoja stara i sąsiadka twojej starej posiadacie lub posiadaliście N F T, ale wręcz cofnięto się z tym całym bajzlem o kilka kroków. No więc nie, N F T nadal sobie funkcjonują, głównie w różnych niszach, w ramach których da się znaleźć sporo osób lubiących wydawać pieniądze. Pytanie więc, jaki jest status tej technologii w kontekście gier wideo? Odpowiedzi na to pytanie są dwie, bo też dwa różne rodzaje ludzi zabrały się za wprowadzanie N F T do gier. Z jednej strony mamy odrębny segment gier N F T, stworzony w zdecydowanej większości przez osoby, które dotąd nie zajmowały się grami. Przed szałem na N F T głównie inwestowały w krypto. Z drugiej strony Firmy, których nazwy dobrze znacie. To segment, który narodził się w głowach biznesmenów kierujących dużymi firmami, takimi jak Ubisoft, Square Enix czy niestety Sony. Ale o tym zaraz, bo zacznijmy od segmentu pierwszego. Nikogo nie zaskoczy, że po pierwsze gry N F T kwitną na platformach nieregulowanych, jak Windows, albo regulowanych chujowo, jak Android. I po drugie, że ten rozkwit to jest taki bardziej teoretyczny. W ogóle nie do końca wiadomo, jak określać ich popularność. Jeśli brać pod uwagę liczbę graczy, to jest po prostu plankton. Jeżeli kapitalizację rynkową, to po pierwsze trzeba polegać na źródłach związanych z N F T i krypto, zarządzanych przez podmioty, którym zależy na tym, żeby liczby wyglądały na duże, a po drugie, nie. Jaką kurwa kapitalizację rynkową? Nawet gdyby zweryfikować, że to jest jakaś znacząca część rynku gier, chociaż nie jest, to pierwszym krokiem do masowej adopcji jest zainteresowanie mas, a one nie dość, że mają w dupie kapitalizację rynkową i wspomnianą wcześniej możliwość zarabiania poprzez granie, to dzisiaj właściwie są już zarażone do N F T i, jak wspomniałem, znajdują się kilka kroków dalej od tego celu niż w czasach, kiedy te wszystkie kryptobiznesy startowały. I zdecydowanie nie pomoże tutaj to, że wspólną cechą większości gier N F T jest brak dobrego gameplayu. Nie wiem, czy wszystkich, pewnie nie, bo jak dziesięć razy rzucisz kupą w ścianę, to któraś pewnie się przyklei. Ale w każdym przypadku takiej gry N F T ten element N F T będzie działał podwójnie na niekorzyść elementu gry. Podwójnie, bo to w większości są projekty stworzone po to, żeby zarabiać hajs. I jeśli na pierwszym planie jest zarabianie hajsu, to gra ostatecznie upada przez nikłe zainteresowanie graczy miałką rozgrywką. Jeżeli na pierwszym planie jest dobry gameplay, to produkt niewystarczająco dobrze spełnia rolę, której oczekują albo wydaje im się, że oczekują ludzie zainteresowani grami N F T. To tyle tytułem wstępu. Teraz pora poznęcać, to znaczy przejrzeć magiczny świat gier N F T. Z jednej strony mamy takie produkcje jak Axie Infinity, o których głośno było już lata temu, a następnie praktycznie zdechły. I choć przyczyny są różne, to żadna nie zaskoczy dosłownie nikogo, kto choć trochę słyszał o kryptowalutach i N F T. A jeśli chcecie wiedzieć więcej i lubicie łapać się za głowę przez ponad dwie godziny, to gorąco zachęcam do obejrzenia tego materiału z kanału Folding Ideas. Link będzie w opisie. Tym segmentem zainteresowała się też garstka właścicieli marek, o których słyszeliście. Nadchodzi oficjalna gra N F T z uniwersum Battlestar Galactica. Można już grać w survivalowe M M O z N F T z uniwersum The Walking Dead, ale chyba nikogo to nie obchodzi. Wyrastają też, albo próbują wyrastać, o czym więcej powiem za chwilę, przeróżne metaversa związane z N F T. Jest ich mnóstwo, co jest jeszcze śmieszniejsze, jak zdamy sobie sprawę, że nawet jeżeli metaversum jest przyszłością ludzkości, to docelowo przecież przetrwać może jedno, maksymalnie dwa, a nie kilkaset. Swoje metaversum mają na przykład te zasrane małpy. Zdaje się, że nie polega ono na niczym poza bieganiem i robieniem screenów, ale na szczęście dostęp kosztuje siedemdziesiąt tysięcy dolarów, więc pozwólcie, że z gównogierek robionych przez anonimowych entuzjastów technologii przejdziemy sobie już do tego segmentu, który interesuje nas tutaj jako graczy najbardziej. Nie schodzimy jednak z tematu metaversów, bo co powiecie na metaversum, do którego dołączyły firmy takie jak Ubisoft, Atari, a także właściciele takich marek jak Adidas, Smurfy czy Troskliwe Misie. Najpopularniejszym projektem i też najmocniej przytulonym przez różne marki, które wymieniłem nieprzypadkowo, wydaje się The Sandbox. I mam tu złą wiadomość dla fanów rapu. Dorwali Snoop Dogga. Oraz złą wiadomość dla fanów metalu. Dorwali Avenged Sevenfold. Snoop Doggowi można chyba to wszystko wybaczyć, ludzie robią różne głupoty po używkach.
Natomiast kiedy wejdziecie na oficjalną stronę Avenged Sevenfold, macie do wyboru wersję Web dwa zero i Web trzy zero i jest to straszny cringe, ale najnowsza płyta dobra. Wracając do gier. The Sandbox to jedna z prób stworzenia metaversum, ale w tej chwili przypominająca raczej platformę na kształt Fortnite'a, Minecrafta czy Robloxa, tylko znacznie mniej popularną i też po prostu o wiele gorszą. I z jednej strony udało się jej na przykład ogarnąć taką współpracę albo taką współpracę, ale z drugiej strony trudno tu określić faktyczną popularność czegokolwiek. Żałosne wyświetlenia tych trailerów na YouTubie nie napawają optymizmem, na Twitchu nie ogląda tego nikt, ale też wiemy, że właściwej klienteli pewnie i tak nie należy szukać w tych samych miejscach, co w przypadku innych gier. No dobra. Zagram w to. Tylko najpierw wesprę moich ulubionych artystów i zostanę trzydziestym i czternastym obserwującym. Dobra, zagrajmy.
Gówno, odpowiedź to gówno.
Nie polecam. Chyba nigdy żadna gra nie znudziła mnie tak szybko jak The Sandbox. Tak jak mówiłem, to platforma z pomniejszymi grami. Najpierw odpaliłem coś, co wyglądało jak mniej ekscytująca wersja Overcooked, w której mało co chciało działać. Postanowiłem wyjść do głównego menu, ale z jakiegoś powodu odpaliło jakąś inną grę, która momentalnie kazała mi coś kupić, żeby grać dalej. Próbowałem raz jeszcze wyjść do głównego menu, ale przycisk był wyszarzony, więc przypomniałem sobie słowa mojego pradziadka. Próbował pan wyłączyć i włączyć? Wyłączyłem i włączyłem minigrę zrobioną przez Ubisoft. Z kurlikami. Zaczęła się od misji polegającej na zebraniu dwudziestu pięciu trybików, po której nastąpiły kolejne równie porywające questy, ale na tym etapie po prostu zrezygnowałem. I nie wiem, być może potem zaczyna się jakaś prawdziwa gra, ale po pierwsze jebać to, a po drugie i tak moją misją nie było sprawdzenie, czy to dobre gry, tylko czy ktoś w nie gra. Raz jeszcze zrestartowałem więc The Sandbox i od razu zostałem znowu wrzucony do tamtej gry, w którą nie da się grać bez płacenia, która w ogóle chyba ma być ogólnym hubem, ale dlaczego? Tak czy inaczej, kolejny restart, o! Oficjalna gra Renault, wyścigi, no to sprawdźmy. Co to kurwa jest? Dobra.
Dość.
Jaką grę bym nie włączył, na czacie jednocześnie znajdowało się maks pięć osób. Dla pewności sprawdziłem również takie bardziej popularne, na przykład oficjalny multiplayerowy świat Deadmau five'a. Jedną wielką dyskotekę, na której nie gra muzyka. Do czego wy tańczycie?
Co wy zwariowaliście?
Na czatach ewidentnie wyświetlają się cały czas bardzo stare wiadomości i nie dziwię się, bo to jedyny sposób, żeby sprawić wrażenie, że ktoś w to gra. Napisałem na świecie Renault, co za gówno, i jak wróciłem po dwóch godzinach, to nadal była najnowsza wiadomość. Moja konkluzja jest prosta. The Sandbox to nie wypał, na którym co najmniej kilka dużych firm w najlepszym wypadku wyprało dużo pieniędzy, a w najgorszym wypadku przejebało dużo pieniędzy. Ale jeśli to drugie, to nawet mi ich nie żal, bo nabrać się na N F T to jedno, ale trzeba być naprawdę naiwnym człowiekiem, żeby nabrać się na metaversum polegające na kolekcji szkaradnych pierdół skleconych na Unity, nie połączonych nawet żadną faktyczną wspólną mapą, bo to jest po prostu przewijalny obrazek z tej mapy, nie da się nawet przenieść do niczego. Rozwiązaniem problemu z pustymi czatami mogłoby być zrobienie jednego wspólnego czatu, ale to pewnie przerasta możliwości techniczne ekipy The Sandbox, bo te osobne gry nie są częścią jednej większej gry. The Sandbox to taki cyfrowy sklep z kiepskimi gierkami. Już Animal Crossing bardziej przypomina multiversum niż to. I powiedziałbym, że nie wierzę, że da się być tak naiwnym, ale niestety muszę skłonić się właśnie do tej opcji, bo jak wybiorę tę z praniem pieniędzy, to ktoś mnie pozwie, a zdecydowanie nie chcę zostać pozwanym przez kogoś, kto ma tyle hajsu do wypierdolenia w kosmos. Dobra. Żeby ten materiał był kompletny, musimy jeszcze sprawdzić, co tam słychać u pozostałych dużych firm z branży gier, które ogłosiły, że kochają N F T. Ubisoft wydaje się pozostawać w tej kwestii najbardziej aktywny. Większością ruchów związanych z N F T za bardzo się nie chwalą, jakby Yves Guillemot trochę wstydził się tego, że jego firma poza wysrywami z The Sandbox szykuje też na przykład własną grę N F T, Champions Tactics, której trailery komentują niemal wyłącznie boty albo ludzie o zerowej kreatywności. W sumie nie jestem pewien, bo chodzi o N F T. W zeszłym roku Ubisoft wydał też trochę N F T związanych z Assassin's Creedem. Rok temu współpracę przy projekcie N F T ogłosiły E A Sports i Nike. Stópki w tej koncepcji zanurzyły też Square Enix czy Sony, także kilka legend branży jak Yu Suzuki, na szczęście chyba jednorazowo, oraz Will Wright, zdecydowanie nie jednorazowo, bo twórca Simsów i SimCity pracuje nad Voxverse, czyli kolejnym metaversum, które zapowiada się na jebany koszmar. Kto by się spodziewał? I już ma współpracę z DreamWorks i The Walking Dead. Kto by się spodziewał? Wszystko to najprawdopodobniej po to, żeby zrobiło nam się bardzo smutno. W nietypowej sytuacji jest Konami. To firma, której internet nie może już bardziej znienawidzić, więc cały czas coś tam kombinuje z N F T. Square Enix nadal ma swoją grę Symbiogenesis. Rzecz dość rewolucyjną w skali całej branży, bo to gra wideo, która nie ma gameplayu. To znaczy, jeśli dobrze rozumiem, to polega na tym, że klikasz w obrazek, masz kilka kliknięć dziennie i jak ci się poszczęści, to zgarniasz N F T. Zajebiste dzieło twórców serii Final Fantasy i Dragon Quest. Przeglądając newsy z tego roku, można się natknąć na takie informacje jak GameStop zamykający swój rynek N F T, czy The Pokémon Company obwieszczające, że za zeszłorocznym ogłoszeniem o pracy związanym z N F T i metaversami nie poszły żadne konkretne kroki, przynajmniej na tę chwilę. Nie wiem, czy was to uspokoiło, ale wiem, w jakiej intencji zamawiam najbliższą mszę. Cały czas w N F T wydaje się brnąć Sony. Kombinuje coś z jakąś wersją N F T, która z nazwy ma chyba brzmieć jak odwrotność N F T, ale z opisu brzmi jak po prostu pakiety kilku N F T. Na szczęście nie chodzi tu jeszcze o żadne ogłoszenie, tylko o patent, a takie firmy jak Sony lubią sobie patentować rzeczy i potem nic z nimi nie robić. Trzymajcie kciuki. Aha, i jeszcze jeden mały update. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku w materiale o najbardziej odklejonych pomysłach branży gier śmiałem się z konsoli Polium One, pierwszej na świecie konsoli N F T. I ostatniej, jeśli w ogóle można tak powiedzieć, bo ten sprzęt oczywiście nigdy ostatecznie nie powstał. Ale wspominam o tym z innego powodu. Mówię tam coś takiego. W skrócie, szerzej nieznana firma, nieco ponad dwa tysiące sześćset obserwujących na Twitterze. Polecam zaobserwować mnie, to prędzej czy później ją wyprzedzę. No i chciałem wam podziękować, bo rzeczywiście udało mi się ich wyprzedzić w liczbie obserwujących na Twitterze, a na dodatek im ta liczba spadła o prawie siedemset osób. Wszystko wskazuje na to, że N F T to naprawdę są karaluchy. Są małe, jest ich dużo, a twój stary potajemnie hoduje je w piwnicy. Niestety chyba zostaną z nami na dłużej. Z drugiej strony, czy jest sens w ogóle oceniać, na co kto marnuje swoje pieniądze? Ja kiedyś kupiłem na Allegro piracką płytę Rihanny tylko dlatego, że sprzedawca zrobił zdjęcia oryginalnego albumu, wydrukował te zdjęcia i użył jako okładki. I to jest top trzy najśmieszniejszych rzeczy na świecie.
Do zobaczenia i zagrajcie w serię Blackwell.